Witajcie, moi drodzy, Kwietniołack z tej strony. Trochę mnie nie było, ale piłowałem zęby. Więc witam ponownie w materiale, który zapowiada nową serię zupełnie odmienną charakterem od debiutu. Jeśli trafiliście do mnie, to zapewne macie już jakąś orientację w temacie pan Dariusz Kwiecień. Jak to kurwa w ogóle jest możliwe? Jeśli tak jest, jest dobrze, ponieważ na dwa sposoby jesteście na dobrej drodze. Jest grupa ludzi, którzy zdecydowali się na negację rewelacji głoszonych przez pana Dariusza poprzez satyrę. Dla mnie to są cenne chwile rano przy kawie. Jest także grupa, która za cel obrała sobie merytoryczną krytykę historycznych, <laughs> w cudzysłowie, proszę państwa, poczynań pana Dariusza. Jedno jest pewne, Dariusz Kwiecień i pierwszym, i drugim dostarcza materiałów w tempie atomowym i ciągle na tym samym przewidywalnym poziomie. W materiałach jednoznacznie przecież negujących działalność pana Czerwonopapego, wedle wszelkich praw boskich i pisanych, brakowało mi charakteru pewnej dość starodawnej formy, czyli słuchowiska. Słuchowiska nacechowanego nie tyle wizerunkiem i głosem Kwietnia Dariusza, ile merytoryczną rozprawą z głoszonymi przez niego bredniami. I to być może będzie swego rodzaju przestrzenią dla mnie. Tak mi dopomóż, Dariusz, i niech nam wiosenna, kwietniowa gwiazda nigdy nie zagaśnie.